<clears throat> Mam nowego kotka!
Zabawa. Zabawa.
Wielu z Was czekało na ten film, bo wrzucałam zdjęcia kota na Instagram, na kartę społeczności, także już mogliście go zobaczyć, ale teraz czas nagrać oficjalny film, oficjalne powitanie w rodzinie Zabawy. Mam go już od kilku miesięcy, ale spokojnie, wszystko nadrobimy, opowiem Wam ze szczegółami. PS. Pamiętacie film Pawła, że ma nowego kota?
Jadę po kota do Dąbrowy Górniczej albo jeszcze dalej. Dawaj! I przyjechałem do Martyny Zabawy po najważniejszy artefakt, czyli transporter dla kota.
Ja miałam nowego kota pierwsza i on ode mnie go zgapił, wziął z tej samej hodowli miesiąc później. Także super, bo koty są przesłodkie i jego kot też jest wspaniały, ale teraz czas, żebyście poznali mojego. Jeśli tak jak ja kochacie puszyste małe kotki, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo zbliżamy się do pół miliona. I moim największym marzeniem jest, żeby wbić te pół miliona w tym roku, także please help. A więc zacznijmy od początku. Pojechałam po tego kota na sam koniec Polski, ale na szczęście akurat odbywał się w tamtym czasie super festiwal w okolicy, także połączyłam dwie rzeczy na raz i bawiłam się na koncertach, a potem pojechałam po kota. Hodowla, którą znalazłam, była ekstra, była po prostu taka rodzinna, były tam konie, pieski, kotki, mogłam sobie wejść, pogłaskać wszystkie, zobaczyć, jak to tam wygląda. Zobaczcie, jakie one są malutkie i słodziutkie, po prostu mogłabym w tym miejscu spędzić cały dzień. Mój kot jest rasy ragdoll, czyli szmaciana lalka, jakby to przetłumaczyć, dlatego że ta rasa, jeśli bierze się na ręce, to wiotczeje, ale nie w sensie takim kaput, tylko po prostu się rozpływa i można takiego kota nosić na rękach, przytulać. Wiecie, jak to jest z kotami, one lubią chodzić swoimi ścieżkami. Ragdolle również, ale jednak są bardziej rodzinne, przytulaśne i trochę porównywane do psów, także chciałam takiego kota towarzyskiego. Może kojarzycie Emilkę, mojego kota, którego mam od 16 lat i po prostu jest najkochańszym kotem na świecie. Miałam poczucie, że trochę jej się nudzi, jakby, że nie ma towarzystwa i stwierdziłam, że super pomysłem będzie sprawić jej taką jakby siostrzyczkę. Poznajcie Cindy, bo nazywa się Cindy, a to jest też śmieszna sprawa, bo miała nazywać się Candy, no bo jest taka słodziutka Candy, to znaczy cukierek. I w rodowodzie ma Candy, ale pani w hodowli mówiła na nią Cindy. Jakby przyniosła ją na rękach i mówiła, o, Cindy jest takim mruczkiem. I wtedy stwierdziłam, kurde, w sumie to imię podoba mi się bardziej i zostało Cindy. Okej, fanfary, du, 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 poznajcie Cindy. Zobaczcie, to jest po prostu 100% słodyczy. Jakby, czy widzieliście kiedyś słodszego kota? Bo ja nie, po prostu zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Zobaczcie, tutaj ma taki wygolony boczek, bo była tydzień wcześniej sterylizowana, ale i tak wygląda przepięknie. Poszłam też poznać jej braci i siostry i rodziców i po prostu wszystkie te koty były przecudowne, także nie dziwię się, że Paweł też sobie takiego sprawił.
Pobawimy się? Hihihi. Zobaczcie, pierwsze jej chwile w samochodzie, w transporterze. Troszkę była przerażona. No więc otworzyłam jej transporterek, żeby troszkę miała swobody, mogła sobie chodzić. No długa droga była przed nami, bo jakieś 8 godzin. Całą drogę była bardzo grzeczna, głównie ją przespała, troszkę się pobawiłyśmy. Nawet nie robiła siku ani, wiecie. <laughs> Jejciu, zobaczcie, no po prostu rozkosz. Rozpływam się, tak jak te koty, jak się bierze je na ręce. Odkryłam też, że bardzo lubi polski rap, a za to nie lubi Travisa Scotta. Dosyć śmieszne, że nie lubi Travisa Scotta. Scotta, czajcie? Kota. Ha. No po prostu królowa. Księżniczka, przepraszam, księżniczka. Emi jest królową. Królowa Emi, followujcie na Instagramie. Mniej więcej tak wyglądała droga. Pierwsze dni w domu były śmieszne, no bo to jest małe kociątko, więc wszystko jest dla niej ciekawe, wszystko ją bawi. Jakby od razu była przytulaśna, spała ze mną, bawiła się i naprawdę super, ale na początku izolowałam ją i Emi, żeby po prostu nie było jakiejś spiny. Proszę.
O Jezu!
Słuchajcie, ona nawet pomagała mi z filmami dla was.
I fajnie tutaj już jest namalowane i są takie kuleczki. Ja niestety nie mam wanny, ale jakbym miała, to bym takie bath bomby sobie wrzucała codziennie. Tutaj, słuchajcie, taki łazienkowy set mi się trafił, bo jeszcze jest czepek na głowę.
Albo raczej przeszkadzała.
Do tego, że malować mi obrazki, bo jest po prostu pusty. Dla mnie wyprawkę do szkoły, no po prostu czas. Lecimy z kolejnym.
Ale totalnie nie mam z tym problemu. Okej, Cindy jest już w domu i przenieśmy się teraz w czasie do chwili obecnej. Zobaczcie, jaka jest w tym momencie duża. A minęły 3 miesiące. Waży jakieś 4 kilo i jest po prostu wielką, puszystą kulą. Musimy dzisiaj koniecznie kupić trawę dla Cindy, bo zobaczcie, co ona robi. To są stare kwiaty i to jest jej ulubione zajęcie. Nowe kwiaty, stare kwiaty, ogólnie takie tam. <laughs> Cindy, tak właśnie gadamy o tobie. Ona mówi, trawka? Jaka trawka? Mamy, kup trawkę. No dobra, ale wracając do historii, to Cindy, widzieliście, jak urosła w 3 miesiące. Ona urodziła się w kwietniu, czyli ja ją wzięłam, kiedy miała 5 miesięcy. W tym momencie ma kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. Teraz ma 8 miesięcy, prawie już 9, bo listopad się kończy. No i po prostu jest potężna. Mam nadzieję, że jeszcze dużo nie urośnie, bo już naprawdę jest mega ciężka. Ale zobaczcie sobie jeszcze troszkę słodkich filmików, jak była malutka.
Przepraszam, możesz mi oddać czapkę? Nie, okej.
W międzyczasie zadałam wam pytanie na Instagramie, czy macie jakieś pytania właśnie o kota, bo nagrywam odcinek. Padają pytania, ile go mam, ile ma lat, miesięcy, od kiedy, jaka to rasa, ragdoll. I padło pytanie, czy lubi się z innymi kotami. No i możecie sami sobie zobaczyć, jaka to jest relacja z Emilką. Myślałam, że troszkę bardziej się zaprzyjaźnią. W mojej wyobraźni widziałam, że sobie razem przytulają się, liżą się po futerkach i są BFF, a w rzeczywistości wygląda to tak. Dwa kotki tolerują się na coraz bliższą odległość.
Dziób, dziuś.
Dziób, dziuś. Dziób, dziuś. <laughs> O Jezus Maria. Cindy po prostu cały czas ma ochotę ją zaczepiać i dla niej to jest zabawa, a za to Emilka troszkę jest zestresowana i chyba nie bawi się dobrze w tej sytuacji. Mam nadzieję, że z czasem troszkę bardziej do siebie przywykną. Emilka no jednak jest starym kotem i myślę, że ciężej z taką elastycznością, ale słyszałam, że czasem zwierzęta, żeby nawiązać jakąś taką więź, nie wiem, czasem potrzebują roku, może i nawet dłużej, więc liczę na to, że po prostu z czasem będzie lepiej. Pójdziemy sobie w ogóle na zakupy, kupimy dla Cindy jakieś rzeczy. Do tego przyszło mi mnóstwo paczek, bo zamówiłam z Shopee na wyprzedaży rzeczy dla Cindy właśnie, więc sobie wszystko unboxingujemy, zobaczymy. <laughs> Ej, serio, jesteśmy na zakupach i jakby ja nie wiem jeszcze, co tutaj w ogóle wezmę. Może dużo rzeczy, może mało, jakby nie wymyśliłam. Na pewno musimy kupić kuwetę, smycz, może jakiś drapak.
Trawę.
Trawę, koniecznie trawę. Na przykład takie coś moim zdaniem wygląda stylowo i gustownie. A co ty o tym uważasz?
Kiczowate.
Czemu? Patrz, Cindy! Widzisz to?
No, no.
Szelki już wiemy, że jeansowe, bo jak ktoś oglądał filmik, w którym byłam opiekunką małych, słodkich świnek, to wie, o co chodzi. A jak nie wiecie, o co chodzi, to obejrzyjcie potem filmie. Albo dobra, macie tu fragment. Wybierzmy nową, modną smycz dla świnek, bo mają fajną, kolorową tasiemkę, ale wiecie, ja lubię modę, więc zaszalejmy może z jakimś jeansem. Takie coś też jest spoko chyba. Tylko nie wiem, czy ona nie jest za długa na to. Patrz, tu już jest inny kot. To chyba nie dla Cindy. Wygląda jak Cindy. Zrobiłam najpierw zakupy w zoologicznym, a potem w internecie i troszkę żałuję, bo okazało się, że w internecie jest dużo taniej. Na przykład identyczna zabawka kosztowała w sklepie, nie wiem, 20 zł, a mnie kosztowała 3 zł. Ale może dlatego wyszło mnie tak tanio, bo zakupy zrobiłam na Shopee, I do tego mają teraz Black Friday. Także trwa promo, ale powiem wam, że tam jest tanio i z promo, i bez promo, i praktycznie można mieć rzeczy za darmo. Dosłownie wysyłka jest od złotówki. Kupujecie coś za złotówkę, dostawa jest za 0 złotych i tyle. Dobra, obczajcie moje zamówienie. Mega dużo czasu spędziłam, widzicie, po otwartych kartach, bo po prostu było tyle fajnych rzeczy, że naprawdę ciężko było się zdecydować, ale na szczęście mogłam kupić ich wiele, bo zobaczcie te ceny i te obniżki w ogóle z 329 na 32. To się tak opłaca i serio jest taniej niż w sklepach. No i zobaczcie, jak to wygląda. 226 zł za prawie 30 rzeczy. Okej, teraz mój ulubiony moment. Unboxing! Przyznam, że troszkę tych paczek jest, a nawet jeszcze czekam na kilka. Na pierwszy ogień idzie najśmieszniejsza rzecz chyba, jaką zamówiłam. Ubranko Świętego Mikołaja dla zwierzątka. Tylko że teraz <laughs> widzę, nie przemyślałam tego, że Cindy jest bardzo dużym kotem. Jest to druga największa rasa, jaka istnieje. A to jest chyba dla jakiegoś chihuahua.
Chihuahua!
Ale mam już z głowy strój świąteczny dla lalek. Kolejna rzecz. A, i kupiłam nie tylko dla Cindy, ale dla siebie też trochę rzeczy. <gasps> Także zobaczcie to! To są motylki, spinki motylki, ale je zapakowali, żeby mi to na pewno się nie zgniotły. How cool is that? Mega modne są teraz takie spinki do włosów, także zamówiłam sobie całą kolekcję i kosztowało to jakieś grosze, naprawdę grosze. Nie założyłam tego tak, jak się to nosi, ale chciałam wam pokazać, jak wyglądają. Największa paczka i domyślam się, że to jest miska na jedzonko z jakimś takim systemem wodnym dziwnym. O, jakie śliczne! Różowe, zobaczcie! Ale Cindy będzie miała czar. Zobaczcie, tu są miska na jedzenie, suche, mokre i jest taki wodopój. Ale to już obczajmy sobie z nią. O, bo ogólnie to sprawa wygląda tak, że Cindy ma w domu miski na jedzenie i ma nawet fontannę wodną, do której właśnie zamówiłam jej mnóstwo filtrów, bo trzeba zmieniać i były w super cenie, lepsze niż po prostu gdziekolwiek mogłam znaleźć. Ale kupiłam jej miski dlatego, że chcę zabierać ją ze sobą tutaj, jakby, bo nagrywam filmy w innym miejscu niż mieszkam. Nie chcę zostać jej na cały dzień samej, plus chcę, żeby trochę bardziej uczestniczyła tutaj ze mną i z wami. Takie coś, wiecie ile kosztuje w zoologicznym? Cindy uwielbia takie rzeczy i powinnam jej kupić chyba cały zapas, bo po prostu wszystkie rozbraja. Kolejne motylki, to dla mnie już nie dla Cindy, chociaż w sumie mogłabym jej przyczepić takiego motylka. Te są takie bardziej realistyczne. Powiem wam, że w całym internecie szukałam takich motylków i serio znalazłam najlepsze na Shopee i też w najlepszej cenie i po prostu wyobraźcie sobie sesję zdjęciową taką, no jak to wygląda w ogóle? Jakby mi motyl usiadł na głowie.
Piękny. Okej, kupiłam łańcuch kiraperski dla kota i dla zwierząt. Jest mega lekki, taki po prostu ledwo co waży i kozacki. Po prostu wyobraźcie sobie takiego kota w takim czymś, no po prostu beka życia. Jako że jestem po prostu fanką różnych szalonych, dziwnych paznokci, to zamówiłam sobie też mnóstwo naklejek na paznokcie, które po prostu były za grosze. Były za grosze, a robią po prostu taki efekt, nawet w salonach manikir takich nie widziałam. Aniołki, motylki oczywiście. Hello Kitty! Piszcie, jakie mam zrobić kolejne paznokcie, które z tych naklejek użyć. No też węże, więcej węży i motylki. Także dajcie znać, jakie mam zrobić kolejne paznokcie. I jest ostatnia rzecz, znaczy ostatnia z tych, które mi przyszły, bo jeszcze czekam na kilka. To będę wam pokazywać na Instagramie, wpadajcie tam. A tymczasem poduszka, która nie przepuszcza wody, czyli słuchajcie, tą poduszkę kupiłam dla tego mojego drugiego kota, bo ma 16 lat i zdarza jej się coś siknąć, więc po prostu muszę wszystko usuwać z drogi i normalną poduszkę mogłaby obsikać i byłby problem, a to nie przepuszcza wody. Oj, o Jezu, widzieliście to? Ale totalnie nie przepuszcza wody. Dobra, obczajcie to. Jas! I będę tak, wiecie, wracać i takie siku do posprzątania jest mega łatwe. Dobra, nie wiem, czy wiecie, pewnie tak, bo wszędzie o tym trąbią, ale wielkimi krokami nadchodzi Black Friday. Jest to pierwsze Black Friday w historii Shopee. No ale co to znaczy? Codziennie pojawiają się kupony na 15 zł, które są ukazywane o północy. Ich ilość jest ograniczona, więc to jest takie trochę polowanie na okazję. Ale jak już taki kupon złapiecie, no to macie 15 zł do wydania i uwierzcie, że można naprawdę kupić za to mnóstwo na tej stronie. Chyba bym miała zapas naklejek na paznokcie na 2 lata. Ale spokojnie, jakby jak się raz nie uda nic straconego, codziennie są dodawane kolejne. Oczywiście na czas trwania akcji Black Friday, ale ogólnie Shopee jest znane ze swoich różnych zniżek i zawsze po prostu są jakieś gorące oferty, także warto tam zajrzeć. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda. O, na przykład kupon na pierwsze zakupy, darmowa dostawa i te codzienne oferty za złotówkę. Poza tymi kuponami są na przykład okazje dnia. Zobaczcie, że coś jest przecenione prawie o 100% i można dorwać, what? Sony słuchawki za złotówkę. Wow, to są takie szybkie okazje. No i sami widzicie po prostu, jak tu cenowo to wygląda. Naprawdę mega, mega się opłaca. No dobra, nie mogę się doczekać, aż pokażę te rzeczy Cindy, także jedziemy po nią do domu. Ubiorę ją w szelki i to będzie jej pierwsze wyjście z domu. I mega jaram się tym, że będę spędzać z nią więcej czasu, bo po prostu czasem siedzę tutaj, nagrywam dla was filmy i myślę sobie, kurczę, pogłaskałabym mojego puszystego kotka. No a teraz po prostu będzie mi towarzyszyć, także na pewno będzie częściej występować na filmach i wiecie co? Jak ją tu przywiozę, to nagram z nią otwieranie kalendarza adwentowego Fidget Toys. Puu! To będzie hit.
A few moments later.
Kto jest moją taką niulką? Kto jest moim najkochańszym kotkiem?
Emilka.
Proszę mizać.
Proszę O Jezus.
O Jezus!
Emi, też jesteś słodki kitku.
Cindy, czy ty wiesz, co to jest? To jest twoja droga do wolności. <laughs> Cindy, wychodzimy, wychodzimy!
No nie wiem, czy ta misja się uda.
Ubieraj się, wychodzimy. Ała, nie gryź mnie. Czekaj, jedną chyba mam. Kurde, to nie ta łapa.
Dobrze ci idzie. <laughs> Ale stylowo.
Aha, możesz nie wyciągać łapy?
Zobacz, ona w lustru mówi. Co jest grane?
No patrz, ona wyłazi z nich. Nie, one są za duże na nią.
Tak, zdecydowanie za duże.
Mhm.
O no, wiesz co to znaczy? Musimy zwrócić te szelki i kupić mniejsze. Ale bardzo ładnie w dżinsie ci Cindy, naprawdę, do twarzy. No i chyba tyle byłoby z naszego tripu i misji przewiezienia Cindy, bo musimy zmienić szelki. Ale wiemy przynajmniej, że Cindy jest bardzo do twarzy w dżinsie i przewieziemy ją w następnym odcinku, czyli w odcinku, w którym będę otwierać z nią kalendarz adwentowy. Wiem, że na to czekacie. Jeśli chcecie, żeby pojawił się jak najszybciej, to zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek, że pokochaliście Cindy tak samo jak ja.
Chyba nie jest zadowolona.
Jest. Dobra, no więc to jest koniec odcinka. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie kota, to zadawajcie je w komentarzach, to odpowiem w następnym odcinku. Dobra, bye! Tu macie poprzedni odcinek, to jeszcze inny i na środku. A na środku subskrypcję! Do zobaczenia! Miau!